Jednym z największych zagrożeń dla organizmu człowieka jest niska jakość powietrza. Okazuje się, że we wnętrzach naszych domów czy biur znajduje się wiele lotnych zanieczyszczeń pochodzących z tapet, mebli, wykładzin czy sprzętu elektrycznego. Wśród nich najpopularniejszy jest formaldehyd.
Formaldehyd jest gazem o dość przenikliwej woni, jest irytantem, substancją, która powoduje uczulenie śluzówki, oczu, gardła, nosa, powoduje podrażnienie. Znajduje się w różnego rodzaju, szczególnie w pomieszczeniach wewnętrznych, jest emitowany z różnego rodzaju materiałów budowlanych, takich jak kleje, jak płyty meblowe, wykładziny, niektóre tkaniny obiciowe mebli. Można uniknąć, powiedzmy, kontaktu z nim poprzez wietrzenie mieszkań. Nie zawsze jednak to jest możliwe, szczególnie w miesiącach zimowych, kiedy mamy smog.
Aby poprawić jakość powietrza w pomieszczeniach, warto postawić na inteligentne rozwiązanie. Jest nim innowacyjna farba do wnętrz Magnat Sypialnia Pokój Dziecka o unikatowej formule pochłaniania formaldehydu.
Sekret całego wyrobu tkwi w recepturze, wchodząc jeszcze głębiej, w jednym surowcu. Jest to specjalistyczny układ, związek wielkocząsteczkowy, polimerowy. Na łańcuchu są szczepione grupy aktywne, będące centrami aktywnymi, dzięki którym zachodzi reakcja z formaldehydem obecnym w pomieszczeniu. W wyniku tej reakcji formaldehyd pierwotnie istniejący zostaje zniwelowany, połączony na trwale w sposób chemiczny, natomiast jako produkt uboczny wydziela się woda. Proszę się nie bać, nie będziemy mieć mokrych ścian, nie potopimy się. Są to bardzo mikroskopijne ilości, dla nas niezauważalne.
Dzięki hipoalergicznej formule farba Magnat Sypialnia Pokój Dziecka jest bezpieczna dla dzieci i osób ze skłonnościami do alergii. Można ją z powodzeniem stosować nie tylko w sypialniach, pokojach dziecięcych oraz powierzchniach biurowych, lecz również we wnętrzach takich jak kuchnie, salony czy korytarze.
Pamiętajmy, że oprócz antyformaldehydu ma ona doskonałe właściwości wytrzymałościowe, jest plamoodporna, charakteryzuje się odpornością na dezynfektanty. Także to jest jakby pierwsza dedykacja, ale bez problemu możemy ją zastosować w każdym pomieszczeniu we wnętrzach. Ta farba jest certyfikowana, jest hipoalergiczna. Powierzchnie, które tworzy, są antystatyczne, więc też jest utrudniane przywieranie kurzu. No, ma mnóstwo, mnóstwo zalet, które pozwalają nam tak powiedzieć, że przyczynia się do polepszenia atmosfery, w której oddychamy, żyjemy.